Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w Sylwestra namierzyłem przejazd techniczny Siemensa Inspiro na stacji Świętokrzyska na peronie linii M2. Zapraszam do oglądania. Już jest wjazd, więc trzeba uważać na RP1. Bo dzisiaj stajemy trochę bliżej. Trochę bliżej wjazdu stoimy. Ale mi i tak RP1 nie przeszkadza, bo ja jestem przyzwyczajony do tego. Uwaga! Ciekawe, jaki numer będzie. 65! A jednak nie było FP1, ha. O! Będzie kolejny przejazd techniczny. Będzie kolejny przejazd techniczny za 5 minut, znowu Siemensa Inspiro, więc idziemy dalej. Przejdziemy sobie do przodu, żeby na przykład właśnie, bo ja nie boję się co prawda FP1, ale lepiej przejdę do przodu na wszelki wypadek. Mimo że jestem przyzwyczajony do FP1. O ja cię kręcę! Ile? Jeszcze jeden przejazd techniczny w kierunku Bemowa będzie. Czyli będą dwa przejazdy techniczne w oba kierunki. W kierunku Bemowa Siemensa Inspiro i w kierunku Bródna też Siemensa Inspiro. Tutaj za 4 minuty. Tutaj będzie za 4 minuty, a tutaj za 6 minut. Idziemy sobie do samego przodu. Spójrzcie sami. Dwa Siemensa Inspiro będą na przejazdach technicznych w obu kierunkach. W kierunku Bemowa i w kierunku Bródna na Świętokrzyskiej na linii M2. Bo w kierunku Bródna będzie za 3 minuty, a w kierunku Bemowa za 6 minut. Teraz ten techniczny w kierunku Bemowa właśnie zniknął, ale może będzie okazja, to się znowu pojawi, bo kilka dni temu, jak namierzyłem na stacji Wierzbno, jak w poprzednim odcinku, no to jak widzieliście, no to co chwilę było tak, że napis czerwony znikał, a potem się zjawiał co kilka minut, co jedną minutę, co 2 minuty, znikał, się pojawiał, czy też co kilka sekund. Dobra, na razie nagrywamy w kierunku Bródna, bo tutaj wjeżdża Siemens Inspiro. Jestem ciekaw, czy to będzie świąteczny. Ale my nie będziemy do niego wsiadać, bo zaraz będzie przejazd techniczny. Ten za 2 minuty, jakby to był świąteczny nawet, to i tak do niego nie będziemy wsiąść.
Uff, nie ma świątecznego, to dobrze. Czekamy na przejazd techniczny. Bo akurat świąteczny właśnie jest gdzie indziej. Jestem ciekaw, czy za tym drugim też będzie kolejny przejazd techniczny. Teraz będzie za minutę 50 sekund. Tu obok mnie już stoi kolejny. Dobra, wstrzymujemy nagrywanie. Dobra, możemy już wracać do nagrywania. Już jest wjazd, więc trzeba uważać na RP1. Możemy troszkę się sobie zbliżyć, bo ja się tak bardzo nie boję tych RP1, jeżeli na przykład Siemens Inspiro jadą na technicznych, to ja się akurat w ogóle nie boję RP1. Ale i tak trzeba uważać, bo Siemens Inspiro, jak już mówiłem w wielu odcinkach, dają najgłośniejsze RP1, tak samo jak Alstomy. Najcichsze to akurat daje Skoda Varsovia. Uwaga! Zatrzymam się tutaj. O, tym razem było RP1. Nie takie straszne. 48! Jestem ciekaw, czy teraz będzie. Musimy się przyglądać temu uważnie. I tablicą. Uwaga! A i już nie ma technicznego. Okej, to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli spodobał wam się ten odcinek, to zostawcie dużo łapek w górę, skomentujcie i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia.